Dzień dobry, zapraszam na prezentację zestawu do zajęć z dziećmi o tematyce Podwodny świat. Będą to głównie propozycje prac plastycznych, ale powiązane z innymi aktywnościami, które można zrealizować na przykład w Dniu Dziecka, w okresie letnim lub też na zakończenie roku w przedszkolu. Rozpocznę od prezentacji opaski. Opaska przedstawia rybkę. Rybka jest ozdobiona papierowymi foremkami do babeczek, ale można równie dobrze tu wykorzystać bibułę, jakieś inne elementy błyszczące. Opaska jest bardzo wygodna, ponieważ łatwo ją dopasować do obwodu głowy. Rozpina się ona w ten sposób, a zakłada się ją wsuwając nacięcie w nacięcie. I tych nacięć może być więcej i wówczas można uregulować sobie opaskę i dopasować do obwodu głowy. A to wszystko po to, aby ta opaska później była bardzo wygodna, bo taką opaskę możemy dobrze wykorzystać na przykład do różnych zabaw tanecznych, zabaw ruchowych. Moją propozycją jest wykorzystanie tej opaski do zabawy na przykład w bal rybek. Wówczas rozróżniamy dzieci pod względem koloru opaski i nauczycielka wywołuje konkretny kolor rybek, na przykład pomarańczowy, i wówczas rybki z pomarańczowymi paskami, opaskami zamieniają się miejscami. Zasady są takie jak w popularnej zabawie sałatka owocowa. Na koniec, na hasło bal rybek, wszystkie rybki zamieniają się miejscami lub też w tym momencie łatwo zaprosić dzieci na przykład do jakiejś innej aktywności, do wspólnego tańca albo do nauki piosenki, śpiewania piosenki o tematyce związanej z morzem, ze światem podwodnym. Ale jeżeli do tej opaski dołączymy inny rekwizyt w postaci takiej płetwy rekina, która jest wykonana z pianki dekoracyjnej, dlatego ona jest miękka, bezpieczna. Zamontowana jest na takich tekturowych prostokątach. Zakłada się ją jak plecak na uchwytach z gumek. Te gumki też można regulować i już tutaj mamy gotowy zestaw do zabawy w uwaga rekin, w której rybki, dzieci Pływają swobodnie, poruszają się swobodnie po dywanie, a na hasło uwaga rekin, dziecko, które ma założone właśnie taką płetwę rekina, próbuje te rybki złapać, ale nie może łapać rybek, które się nie ruszają, stoją nieruchomo lub się ukryły w jakimś wyznaczonym miejscu w sali, które możemy nazwać rafa koralowa. Myślę, że dzieci bardziej się angażują w zabawy, jeżeli mają założone jakieś rekwizyty, coś mają na sobie. No, po prostu są bardziej wtedy zadowolone i cieszą się z tych zabaw. Wszystkie te zabawy, o których ja teraz mówiłam, a także sposób wykonania opaski, płetwy rekina są zawarte w naszym zestawie inspiracji. Dodatkowo dołączony jest również szablon do płetwy rekina. Czas letni również sprzyja rozmowom o różnych morskich podróżach i w tym momencie chciałam zaproponować pracę pod tytułem Morskie podróże. Praca przedstawia okienko łodzi podwodnej i przez to okienko tutaj widać ryby, wodorosty i także jakieś morskie fale. Samo okienko wykonane jest z papierowego talerzyka pomalowanego na kolor szary, ale równie dobrze w tym okienku może pojawić się jakiś kreatywny obrazek, rysunek dzieci. Może być to na przykład sam kawałek płetwy jakiejś dużej ryby. Może być to oko jakiejś dużej ośmiornicy. I w ten sposób mamy gotowy obrazek, który ładnie się będzie prezentował na tablicy z pracami plastycznymi dzieci. Podróże to również różne pojazdy wodne. Tutaj jest propozycja łodzi podwodnej. Ona jest wykonana z zakrętek, najlepiej zakrętek identycznych. Są one sklejone kolorową taśmą, okienka pomalowane są markerem, który nie rozmazuje się, natomiast pozostałe elementy zamocowane są na plastelinie i są one wykonane ze słomek do napojów. I przy okazji budowy takiej łodzi podwodnej albo budowy po prostu różnych statków i innych pojazdów wodnych, można też zaproponować dzieciom naukę piosenek, na przykład piosenki pod tytułem Podróże małe i duże do muzyki i słów pana Majewskiego.
Teraz chciałam zaprezentować makietę podwodnego świata. Jest tutaj wykorzystany różnorodny materiał. Są makarony, rurki, są druciki kreatywne, które można po prostu formować w rośliny wodne, w kształty, ale również pojawia się tutaj gąbka. Gąbka jest zrobiona z myjki kuchennej. Trochę ją potargałam, żeby wyglądała, przypominała gąbki, które są zwierzętami ze świata podwodnego. Może to dzieci zaciekawić i mogą one zapamiętać sobie, że właśnie takie też ciekawe zwierzęta żyją w głębinach mórz. Jest też wykonany ukwiał z makaronu spaghetti, pomalowany na ładny różowy kolor. Dodatkowo można tutaj dołożyć i piasek, muszelki z nadmorza. Ja także położyłam inną pracę plastyczną, to znaczy rozgwiazdę. Rozgwiazda jest wycięta z pianki dekoracyjnej, posypana cukrem. Cukier jest przyklejony zwykłym klejem w sztyfcie. I jeszcze na koniec doklejone są ruchome oczy oraz narysowany uśmiech. Szablon takiej rozgwiazdy również jest załączony do naszego zestawu. Jeżeli już mówimy o świecie podwodnym i o różnorodności roślin, zwierząt, które tam się znajdują, można dzieciom zaproponować obserwację plakatu przedstawiającego podwodny świat albo też filmu. W naszym zestawie inspiracji również zamieściłam tam link do propozycji jednego z takich filmów przyrodniczych. Konik morski to przykład kolejnej pracy na wykonanie ciekawego zwierzątka, które zamieszkuje podwodny świat. I oczywiście również jest do konika morskiego szablon. Jest on wycięty z papierowego talerzyka, ozdobiony bardzo bogato i może to spodobać się dzieciom. Mogą tutaj przyklejać różne błyszczące elementy. Jest on naprawdę dekoracyjną pracą. Następne zwierzę żyjące w morzach i oceanach jest to ośmiornica wykonana z folii bąbelkowej. Ten materiał bardzo pasuje do wykonania ośmiornicy, gdyż ładnie prezentują się ramiona wycięte z folii bąbelkowej. One troszeczkę może nawiązują do macek, które znajdują się na ramionach ośmiornicy. Kolejną propozycją jest maska do nurkowania. Maska do nurkowania Jest wycięta z papierowego talerzyka, ale oprócz tego, że taką pracę plastyczną można wykonać, można ją również wykorzystać do zabawy w tworzenie pamiątkowego zdjęcia na zakończenie roku. Dzieci mogą taką maskę do nurkowania trzymać w ręku i nauczycielka może każdemu dziecku z grupy po kolei robić zdjęcie w takiej masce do nurkowania. Dzieci mogą wówczas naśladować jakieś ruchy wykonywane przez nurka i takie pamiątkowe zdjęcie można podarować dzieciom na przykład na zakończenie roku w przedszkolu. A to praca plastyczna pod tytułem Wśród fal. Można wykorzystać do niej szablon, ale dzieci mogą równie dobrze same tworzyć zwierzęta świata podwodnego i rośliny. Praca ciekawa, ponieważ nacięte paski tworzą fale. Między te fale można wsuwać zwierzątka. Wygląda to, jakby one były zanurzone i właśnie pływały wśród fal. Ta praca zainspirowała mnie do pomysłu, o którym opowiedziałam wcześniej, o zrobieniu zdjęć pamiątkowych dzieciom. Zamiast powiesić pracę dzieci już wykonaną, gotową na wystawce prac plastycznych, można tę pracę sobie zachować i zrobić dla dzieci niespodziankę w postaci wsunięcia tego pamiątkowego zdjęcia w jedną z fal i na zakończenie roku podarowanie właśnie takiej pamiątki. Myślę, że byłaby to bardzo miła niespodzianka dla dzieci. Jeżeli chodzi o szablony, szablony można wszystkie porozcinać i skserować na różnych kolorowych kartkach. Na przykład zamieścić same wodorosty na zielonych kartkach, skserować je kilka razy, porozcinać większymi fragmentami, natomiast później rozdać dzieciom i zostawić już do precyzyjnego wycinania. I tak samo zwierzęta też skserować na różnych kolorowych kartkach, porozcinać i porozdawać dzieciom zwierzęta w różnych kolorach i pozostawić je do wycinania już precyzyjnego. Ja te zwierzęta ozdobiłam kredkami, rybą dorysowałam po prostu jakieś wzory.
Oczywiście też oczy. Przykładem ciekawej ryby jest płaszczka. Płaszczka myślę, że zainteresuje dzieci. Jej kształt jest bardzo ciekawy. Tą pracę wykonałam z szarego papieru, który pomalowałam farbami. Można tutaj użyć kolorów dowolnych i wykonać ubarwienie ryby bardzo fantazyjne. Po zaschnięciu farby ja jeszcze zrobiłam płaszczce białe kropki i myślę, że wygląda ona dość realistycznie. Wrócę teraz do pomysłu pod tytułem Wśród fal. Robiąc zdjęcia nurka, można wykonać taką ściankę do zrobienia tego zdjęcia. Można ładnie udekorować tło. Moją propozycją są takie dekoracyjne, kolorowe ryby, które przypinamy na jakiejś zasłonie i na tle takich ryb dzieci stoją kolejno, nauczycielka robi im zdjęcia i myślę, że będą wtedy one wyglądały bardzo ładnie. Ryby są zamieszczone w naszym zestawie inspiracji. Są one w formie kolorowej, ale też same kontury. Kontury można dać dzieciom do dowolnego ozdabiania, do pomalowania, pokolorowania. Nauczycielka później je wycina i też takie ryby, które są udekorowane przez dzieci, mogą zdobić tło do ścianki na pamiątkowe zdjęcie i wówczas angażujemy też dzieci w taką pracę i w tą zabawę, wykonanie pamiątkowego zdjęcia. Ramka może nam posłużyć również do zamieszczenia nie tylko zdjęcia, ale też dyplomu. Wówczas mamy dwie niespodzianki dla dzieci. I zdjęcie nurka oraz dyplom. Myślę, że dyplom jest bardzo sympatyczny, ozdobiony kolorowymi elementami i z dwóch stron z falami, co nawiązuje do tematyki całej świata podwodnego. To przykład dyplomu ukończenia przedszkola z wydrukowanym już tekstem oraz też jest do wyboru dyplom ukończenia grupy przedszkolnej. I taki dyplom jest mały, więc też zmieści się tutaj w tej przygotowanej ramce. Można go włożyć właśnie też w jakąś falę, na przykład jakąś wyższą falę i dzieci nie będą się na pewno tego spodziewały. Na koniec roku można im podarować taką niespodziankę składającą się już z dwóch rzeczy, zdjęcia i dyplomu.
W zestawie inspiracji mamy do wyboru również inny rodzaj dyplomu. Dyplom, który jest z taką bardzo sympatyczną grafiką, w może stonowanych kolorach, ale moim zdaniem dobranych bardzo gustownie, z sympatycznym kotkiem i ptaszkiem. Ten dyplom jest w wersji dla chłopca, jest też dyplom w wersji dla dziewczynki. Dyplom ukończenia przedszkola do samodzielnego wypisania tekstu. Jest też dyplom całkowicie uzupełniony, dyplom ukończenia grupy przedszkolnej już z wydrukowanym tekstem. Tutaj jest dziewczynka, wygląda tak. Lub dyplom, po który możemy sięgnąć przy dowolnej okazji, ponieważ jest on całkowicie już do uzupełnienia. Każda wersja jest dla chłopca i dla dziewczynki. W jednym z miesięczników Abecadła spotkałam się z ciekawą grą planszową Wyprawa po skarb i postanowiłam stworzyć taką grę o tematyce Podwodny świat. Tworzymy planszę na Brystolu, a na tym Brystolu układamy 10 ciekawych obiektów, które może zobaczyć nurek, wędrując pod wodę. Rozkładamy sobie je w dowolnym miejscu. Ciekawą rzeczą w tej grze jest to, że dzieci przez cały czas ćwiczą dodawanie lub też odejmowanie liczby oczek wyrzuconych na dwóch kostkach. Wyniki zaznaczają na planszy przy numerze odpowiednim, na przykład wynik dodawania lub wynik odejmowania wynosi 2 i wówczas zaznaczamy na planszy jakimś żetonem, na przykład kolorową zakrętką kraba, który jest z dwójką. Gra zawsze motywuje dzieci. Dzieci wtedy bardzo chętnie dokonują tych obliczeń, są zaangażowane. No i staramy się, aby wszystkie obiekty na planszy zostały zaznaczone zakrętką. Oczywiście tylko jedną zakrętką, jeżeli wynik powtórzy się, wówczas nic się nie dzieje. No ale jeżeli okaże się, że wyniki cały czas się powtarzają, gra toczy się długo, a nie możemy uzupełnić tych wszystkich pól na planszy, w każdej chwili można tą grę przerwać i w każdej chwili można do niej wrócić, kontynuować podróż albo powiedzieć, że nurek zobaczył tym razem tylko 8 obiektów, może następnym razem uda się zobaczyć wszystkie. Taka gra może być również w wersji stolikowej dla kilku graczy, no ale wtedy trzeba sobie przygotować żetony w różnych kolorach. Każdy gracz może dostać żetony, 10 żetonów na przykład czerwonych, inny gracz 10 żetonów już w innym kolorze i też zajmują te wszystkie pola, a na koniec gra się kończy, jak są zajęte wszystkie pola i dodajemy żetony w odpowiednich kolorach. Wygrywa ten gracz, który zajął więcej tych pól na planszy. Wszystkie obrazki do gry są zamieszczone w zestawie inspiracji. Chciałam zaprezentować również rzecz bardzo przydatną, to znaczy napis Witajcie wakacje, który postanowiłam zrobić w formie girlandy. Jak widać, napis jest bardzo duży, bardzo dekoracyjny, również nawiązuje do tematyki morskiej. Na trójkątach z literami zrobiłam dziurki dziurkaczem, nawlekłam je na zwykły szary sznurek, który pasuje do charakteru tego napisu, a sznurek jest gruby i nie jest śliski, co sprawia, że te litery w ogóle się nie przesuwają. Girlandę łatwo zawiesić, tylko na dwóch końcach. Jeżeli chcielibyśmy użyć czegoś bardziej dyskretnego, nitki, żyłki, starczy podkleić to od spodu taśmą, wtedy też te litery będą w miarę nieruchome. Myślę, że rzecz bardzo przydatna podczas dekorowania sali, na przykład na zakończenie roku w przedszkolu. Zestaw inspiracji zawiera wszystkie potrzebne materiały, to znaczy opisy prac plastycznych wraz ze zdjęciem, wypisem materiałów potrzebnych do wykonania pracy, a także szablony do prac plastycznych. Zawiera także obrazki do gry planszowej, obrazki kolorowych ryb przydatnych przy dekoracji w formie kolorowej oraz same kontury ryb do dowolnego wykorzystania.
Dwa rodzaje dyplomów w wersji małej oraz duże dyplomy w wersji dla chłopca i dziewczynki, a także napis Witajcie wakacje do stworzenia dekoracyjnej girlandy. Dodatkowo w pakiecie zamieściłam linki do przydatnych stron internetowych z filmem edukacyjnym, wierszami o podwodnym świecie, także piosenkami, zabawami. Link do strony, na której można pobrać materiały, znajduje się pod filmem.